Podczas Święta Kielc 25 i 26 czerwca w sobotę i niedzielę na Kieleckim Rynku i Placu Artystów Wodociągi Kieleckie będą częstowały mieszkańców gazowaną kielecką kranówką. Atrakcja będzie dostępna od godziny 15 do 20.30.
W dniach 25-26, czyli kiedy będą dni popularnie nazywane Święto Kielc, będą do dyspozycji Państwa dwa saturatory, jeden na rynku, jeden na Sienkiewiczach w okolicach Placu Artystów i od 15 do 20.30 każdy, kto tylko będzie miał potrzebę lub chęć spróbowania, jak smakuje nasza kranówka z saturatora, będzie mógł z tego skorzystać.
W sobotę meteorolodzy zapowiadają wysoką temperaturę do 28 stopni w cieniu, w niedzielę o stopień wyżej. W związku z nadchodzącymi upałami wodociągowa spółka przygotowała nie tylko saturatory, ale również dwie kurtyny wodne. Zostaną one uruchomione w uzgodnieniu z Wydziałem Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta.
Kurtyny wodne już są w dwóch miejscach, na rynku kieleckim i na Placu Artystów, czyli tam, gdzie najwięcej skupia się ludzi, nie tylko w weekendy, bo głównie, ale również każdego dnia.
Zaczynają się wakacje.
Zaczynają się wakacje, jesteśmy w gotowości pełnej. Jeśli temperatury podskoczą o parę stopni wyżej, będą uruchomione i do dyspozycji państwa.
Kurtyny wodociągów kieleckich są oszczędne, zużywają znacznie mniej wody niż na przykład kurtyny strażackie, tworząc jedynie chłodzącą mgiełkę.
Chodzi o to, żeby jak najbardziej wychodzić naprzeciw oczekiwaniom państwa. Mówię tu o ludności, mieszkańcach Kielc i wszystkich gościach, którzy tutaj przyjeżdżają, żeby dawać ten komfort skorzystania ze schłodzenia się, a także, nie ukrywam, jest to forma promowania firmy.
W tym roku podczas Święta Kielc wyjątkowo wodociągi kieleckie nie utworzą swojej sceny z atrakcjami. Powodem jest zbyt krótki czas na zaproszenie artystów, którzy mieliby wziąć udział w wydarzeniu.
Niestety po raz pierwszy od pewnego czasu nie będzie i od razu uprzedzam ewentualne pytania czy wątpliwości. My nie zrezygnowaliśmy z organizowania Dni Wody przy okazji Dnia Święta Kielc, natomiast organizatorzy Święta Kielc z przyczyn oczywistych, bo przedłużająca się pandemia, do tego wojna na Ukrainie, no nie była komfortową do podejmowania tego typu decyzji. Zbyt późno nas poinformowali i kiedy zaczęliśmy próbować, żeby na poziomie, do jakiego przygotowaliśmy czy przyzwyczailiśmy naszych uczestników, W tych wydarzeniach nie mogliśmy znaleźć żadnego zespołu, bo wszystko było pozarezerwowane, pozajmowane. W związku z tym no, nie chcieliśmy tego poziomu popsuć i dlatego zrezygnowaliśmy.
Święto Wody powróci do Kielc w przyszłym roku.